Przy czym Europa też, jak pan wspomniał, chce się zbroić. Są różne pomysły na wyciąganie tego finansowania zbrojeń spoza tego fiskalnego obszaru, który jest ściśle strzeżony przez Unię Europejską, czyli długu. Pojawiają się różne pomysły na to, jak to robić. Jak pan to ocenia? Jak pan to widzi? Ostatnio padł też pomysł EDM, padły pomysły założenia oddzielnego banku, który miałby finansować zbrojenia europejskie. Są pomysły bardzo wstępne europejskiej armii, europejskiej tarczy. Sporo tego.
No właśnie już z samej liczby tych koncepcji, które ładnie się nazywają, ale jak się wejdzie w szczegóły, one się wzajemnie wykluczają, pokazuje, że Europa nie wie, w którym chce pójść kierunku i nie podjęła jeszcze decyzji. A te decyzje trzeba podjąć. Już tu nie chodzi o pieniądze, bo my mamy taką skłonność mówienia o pieniądzach. Pieniądze są ważne również, jeśli chodzi o sprzęt i amunicję dla sił zbrojnych.
Ale zdolności.
I tak, ale najważniejsi są ludzie. A ewentualna redukcja obecności amerykańskiej oznacza konieczność uzupełnienia luki w tym obszarze. Ta luka oszacowana została na 300 tysięcy ludzi, to znaczy państwa europejskie musiałyby być gotowe do wystawienia sił zbrojnych o charakterze operacyjnym, czyli takich, które są w stanie wejść do walki, sił dodatkowych liczących 300 tysięcy żołnierzy.
Ale pan mówi, gdyby Amerykanie zupełnie wyszli.
Gdyby Amerykanie zupełnie wyszli, ale z tym trzeba się liczyć. Wojna na Półwyspie Koreańskim, wojna o Tajwan oznacza natychmiastową redukcję amerykańskiej obecności, nie rozpisaną na 5 lat, ale rozpisaną na 6 tygodni. To jest zupełnie inna sytuacja. Jakie mamy dzisiaj sytuację, jeśli chodzi o armię państw zachodnich, naszych sojuszników? No, generał Brauer, generalny inspektor Bundeswehry, mówi, że gdyby odnosić zdolności Bundeswehry do już sformułowanych planów natowskich, na które Niemcy się zgodziły, to nie są jakieś nowe zadania, to Niemcom brakuje około co najmniej 160 tysięcy żołnierzy, bo potrzeby są na poziomie 460 tysięcy żołnierzy służby zawodowej oraz przeszkolonych, aktywnych rezerwistów. To nie tacy, którzy 20 lat temu byli przeszkoleni i potem w ogóle już koszar nie widzieli. To są ci aktywni rezerwiści, tacy, którzy podlegają regularnym, przynajmniej raz w roku szkoleniom przypominającym. Niemcy dzisiaj mają co najmniej 100 tysięcy braku, jeśli chodzi o Bundeswehrę. Mają 180 tysięcy stanów osobowych, chcą mieć 200 tysięcy, a w świetle tych planów powinni mieć o 100 tysięcy więcej. No i oczywiście jest kwestia rezerwy.
To brzmi jak mrzonka. Jak coś ciężkie do wypełnienia, spełnienia. Szczególnie, że Niemcy mają wyższą niż Polska chociażby to, nie myślę o luce płacowej, ale bezrobocie.
No tak.
Bezrobocie u nas jest niższe niż w Niemczech.
No zgoda.
Skąd wziąć tych ludzi?
I to jest ten problem. No bo jeżeli mówimy o tym, że plany ewentualnościowe NATO mówią o 800 tysiącach żołnierzy, 100 tysięcy żołnierzy do siódmego dnia od wydania rozkazu musi znaleźć się w rejonie zagrożenia, czyli na wschodniej flance. Kolejne 200 tysięcy do 30 dnia musi się tutaj znaleźć i kolejne 500 tysięcy, jeżeli konflikt wybuchnie, do 180 dnia. Dzisiaj wkład Amerykanów do tego kontyngentu 800 tysięcznego wynosi 300 tysięcy żołnierzy. To są jeszcze lepsi żołnierze, nie ukrywajmy tego, bo po pierwsze działają w większych związkach taktycznych.
Mhm.
To nie jest mozaika składająca się z batalionów z różnych krajów, tylko to są żołnierze, którzy tak, wspólnie ćwiczą, wspólnie działają, też często mający doświadczenie bojowe.
Bardziej monolityczni.
Po stronie armii europejskiej takich zdolności też nie ma, ale problem liczebny nadal pozostaje i on będzie musiał być rozwiązany w czasie tych 5 najbliższych lat.
Dobrze, chce pan powiedzieć, że jesteśmy w złym położeniu i nic nie świadczy o tym, aby miało być lepiej.
Znaczy, wszyscy dyskutują w Europie i podejmują decyzje na temat przywrócenia poboru wojskowego. Niemiecka umowa koalicyjna, która została wynegocjowana kilka dni temu, jednym z punktów tej umowy jest przywrócenie jakiejś formuły przeszkolenia powszechnego.
Mhm. Tak.
No, nawet takiego jak w Szwecji, czyli selektywnego, gdzie formalnie z prawnego punktu widzenia wszyscy są obowiązani służyć w siłach zbrojnych, ale nie wszyscy są powoływani, bo to armia decyduje, kogo powołać, patrząc na swoje możliwości przeszkolenia.
Mhm.
Tu nie chodzi o to, żeby ludzi zamknąć w koszarach, tylko żeby oni nabyli nowych zdolności.
Mhm.
I w Szwecji dzisiaj szkoli się gdzieś 8% tych, którzy są formalnie, prawnie zobowiązani. Niemcy myślą o podobnym systemie. To proponował minister Pistorius w poprzednim rządzie. On najprawdopodobniej zachowa stanowisko ministra obrony w nowym rządzie koalicyjnym. I moim zdaniem jest tylko kwestią czasu, kiedy Niemcy podejmą decyzję o przywróceniu poboru powszechnego, dlatego że to wymaga zwykłej uchwały czy odwieszającej pobór. On w Niemczech został zawieszony w trybie zwykłej uchwały Bundestagu.
Czyli mówimy o tak zwanej brance.
Mówimy o poborze, to branka jest jakby <laughs> czymś innym.
Nawiązując, no, tak.
Ja chcę tylko powiedzieć, że jeżeli Niemcy wykonają ten krok, a w moim odczuciu dość szybko to wykonają, to Polska będzie jedynym państwem basenu Morza Bałtyckiego, która nie będzie miała poboru powszechnego.
Mhm. I mogą się pojawić naciski zewnętrzne.
No, nie tylko będą się pojawiały naciski, ale będzie, bym powiedział, najdelikatniej rzecz ujmując, będziemy w pewnym deficycie bezpieczeństwa.
Państwo naszej wielkości, o naszym potencjale demograficznym wystawia zbyt małe siły zbrojne. My lubimy mówić, że dużo wydajemy, ale wydatki to jeszcze nie zdolności wojskowe.
Mhm.
Nasze siły zbrojne są po prostu zbyt małe. I tu mogę się odwołać do przykładów państw znacznie mniejszych nawet i demograficznie. Litwini chcą mieć jedną dywizję w 2030 roku, ukompletowaną, a my chcemy mieć 6 dywizji w roku 2035, 5 lat później.
Mhm.
No tylko że Litwinów jest 2,7 miliona, a nas jest 40 milionów. Przekładając te miary demograficzne litewskie na Polskę, my powinniśmy mieć 13 dywizji, a nie połowę tego, co chcemy zbudować. Chcemy mieć 50 tysięcy wojsk obrony terytorialnej, a Łotysze chcą mieć w roku 27, a nie 30 którymś, 12 tysięcy wojsk obrony terytorialnej. Łotyszy jest 1 800 000. Czyli znów, gdybyśmy tę miarę demograficzną Łotwy, małego państwa, ale położonego w zagrożonym uderzeniem rosyjskim miejscu na ziemi, gdybyśmy my tę miarę przekładali na Polskę, to my powinniśmy budować 250 tysięcy taki korpus żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, a nie 50.
Mhm. Czyli rozumiem, że czekają nas politycznie niepopularne decyzje w najbliższym czasie.
No jeżeli chcemy być bezpieczni, jeżeli chcemy odstraszyć Rosję, czyli mieć taki potencjał, że Putin albo jego następcy no dwa razy się zastanowią, jeśli podejmą decyzję o uderzeniu, no to musimy takie decyzje zrobić, bo my się zadowalamy takimi ogólnymi liczbami, których nie powinno się dodawać. No mówimy na przykład, że Finlandia może zmobilizować nawet 300 tysięcy, 280 dokładnie żołnierzy w ciągu maksymalnie 30 dni od wydania rozkazów i Finowie są przygotowani, a ponieważ Finowie to są nasi sojusznicy, w związku z tym ten potencjał fiński dodajemy do potencjału wschodniej flanki.
Mhm. Dodaje się.
No tylko nie wiemy o tym, albo usiłujemy zapomnieć, że w prawie Finlandii jest wyraźnie sformułowany zakaz dyslokowania żołnierzy pochodzących z poboru poza granice Finlandii. Czyli ten potencjał, a no więc właśnie.
To się nie dodaje. Poza tym Finowie mają długą granicę.
No to w takim razie Finowie nie przyjdą z odsieczą państwom bałtyckim I nie przyjdą też z odsieczą nam, jeżeli to by zakładało na przykład dyslokowanie części tego potencjału poza terytorium Finlandii.
Mhm.
No,
No to Armia Obywatelska jest odpowiedzią, rozumiem. A czy, pana zdaniem tak, ale...
moim zdaniem my i tak stoimy przed tą decyzją. I dlaczego warto o tym teraz mówić? No, dlatego, że trzeba zbudować nowoczesny system, który musi być przedyskutowany. Obywatele muszą mieć wpływ na to, jak ten system będzie powstawał. I tu też uczmy się od innych. Litwini tę swoją dywizję, to litewski MON taką propozycję sformułował pod adresem obywateli, chcieli budować w dwóch wariantach, albo szybciej, albo wolniej, bo szybciej oznacza większe też wyrzeczenia.
Mhm.
I poddali to pod osąd opinii publicznej. Opinia publiczna Litwy miała w tej materii coś do powiedzenia. No, to jest pewien model republikański, czyli jakby zaangażowania obywateli w ich własne i w związku z tym bezpieczeństwo państwa.
Jak rozumiem, Litwini czują mocne zagrożenie. Czy Polacy czują to zagrożenie?
No ale jeżeli Polacy są uspokajani, że jesteśmy liderem NATO, wydajemy najwięcej, w związku z tym możemy się czuć bezpieczni, a NATO jest w ogóle monolitem, artykuł 5 nie do ruszenia.
Mhm. Nie do ruszenia. To co, jesteśmy mamieni trochę? Znaczy, nikt nie chce nam mówić, tylko traktuje nas jak dzieci.
No oczywiście, że tak. Tak uważam.
I tak od dawna.
Znaczy politycy nie chcą wyborcom mówić prawd, które uznają za nieprzyjemne, a wyborcy udają, że nie wiedzą, w jakim miejscu na świecie żyją.
I wierzą politykom w tym zakresie przynajmniej.
Tak, a prywatnie, bo ja to bardzo często słyszę, mówią, no jeżeli coś się stanie, to ja pakuję żonę, dzieci, moich rodziców do samochodu i wyjeżdżam do Hiszpanii, do zachodniej części Polski, gdziekolwiek, żeby nie znaleźć się na pierwszej linii. To jest oczywiście też nieprawda, nikt nigdzie nie wyjedzie, nikt nie będzie miał takiej możliwości. I tego też politycy naszym obywatelom nie chcą powiedzieć, bo uznają to za prawdę niepopularną, a przynajmniej taką, która może ich kosztować kilka punktów w sondażach opinii publicznej.
Procentowych.
A u nas są zawsze jakieś wybory, no i tak sobie
Dryfujemy.
dryfujemy od lat, uspokajając się, że jesteśmy najsilniejszym państwem NATO, a nie jesteśmy ani najsilniejszym, ani najlepiej przygotowanym, ale żyjemy na wschodniej flance, czyli w rejonie potencjalnego zagrożenia.